Jeśli chcesz grać świadomie i lepiej rozumieć progresje akordowe, to nie możesz o tym nie wiedzieć. Zauważyłeś, że są połączenia akordów, które występują bardzo często, na przykład G-dur, E-moll, C-dur i D-dur, albo A-moll, F-dur, C-dur i G-dur? Dlaczego one brzmią tak dobrze razem? Dlatego, że są z jednej tonacji. Tonacja durowa ma 7 dźwięków. Budujemy ją za pomocą bardzo prostego schematu. Cały ton, cały ton, półton, cały ton, cały ton, cały ton i półton. I od każdego tego dźwięku możemy zbudować akord. Robimy to wedle następującego schematu. Dur, mol, mol, dur, dur, mol, zmniejszony. Czyli w tonacji C-dur otrzymamy akordy C-dur, D-moll, E-moll, F-dur, G-dur, A-moll oraz H zmniejszony. Taki schemat trybów akordów możemy podłożyć pod dowolną tonację durową i zawsze otrzymamy prawidłowe akordy w tonacji. Na przykład w G-dur akordami będą G-dur, A-moll, H-moll, C-dur, D-dur, E-moll oraz Fis zmniejszony. I właśnie dlatego niektóre akordy pasują do siebie tak dobrze i bardzo często występują obok siebie. Koniecznie zaobserwuj ten profil po więcej.